W piątek piętnastego listopada zakończyły się czwarte Mistrzostwa Zespołu Szkół w siatkówce kobiet. Na starcie stanęło dwanaście drużyn, które w środę rywalizowały w czterech grupach, a zwycięzcy awansowali do półfinałów. Przegrani tych spotkań zmierzyli się w pierwszym piątkowym meczu, którego stawką było trzecie miejsce. Po dwóch stronach siatki stanęły reprezentacje drugiej B oraz trzeciej klasy Technikum Ekonomicznego. Obie partie były do siebie bliźniaczo podobne. Początkowo dość wyrównane, później z niewielką przewagą dziewczyn z Ekonomika, która rosła w drugiej części setów. Pierwszą odsłonę trzecia Tek wygrała do szesnastu, a w drugiej rywalki zdobyły dwa punkty więcej. W finale spotkały się broniące tytułu uczennice drugiej F oraz trzecia drużyna poprzednich mistrzostw, czwarta klasa Technikum Ekonomicznego. Niestety, ale mecz decydujący o mistrzostwie szkoły nie dostarczył żadnych emocji. Dziewczyny z Ekonomika nie były w stanie nawiązać wyrównanej walki z zespołem, który w swoich szeregach miał kilka zawodniczek trenujących w K K S-ie. Różnica klas była ogromna, co potwierdziły wyniki dwóch bardzo szybkich setów. Pierwszego druga F wygrała dwadzieścia pięć do ośmiu, a w kolejnym obrończynie tytułu także nie wypuściły rywalek z dziesięciu punktów, triumfując do dziewięciu. W zwycięskiej drużynie zagrały Wiktoria Miklińska, Aleksandra Rybowska, Aleksandra Lach, Aleksandra Łada, Jagoda Olewińska, Zuzanna Piętka, Julia Maciejczak, Julia Wojtas i Wiktoria Klimowicz. Na zakończenie puchar za zwycięstwo oraz medale dla trzech najlepszych zespołów wręczył dyrektor szkoły Ryszard Zając. Zorganizowane po raz czwarty rozgrywki cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem nie tylko uczestników, ale również publiczności. Można zatem przypuszczać, że siatkówka dziewcząt już na stałe zagościła na sportowej mapie zespołu szkół. Pomysłodawcą i głównym organizatorem rozgrywek jest Monika Wach, a pomagali jej pozostali nauczyciele wychowania fizycznego. Sędzią piątkowych spotkań był Marek Żelczak.